Cześć. Dzisiaj odcinek będzie sponsorowany. Tak, dzisiaj odcinek będzie sponsorowany. <laughs> Nie, tak naprawdę dostałem paczkę od firmy Chorda. Nowa firma na rynku. Się zapowiada. Więc będzie odpakowanko, a firma zajmująca się nawozami, tak? Akwarystycznymi. I wysłali mi maila, czy nie chcę do przetestowania, tak, nawozów. Więc czemu nie? Co mi zależy, tak? Przecież mogę, jeśli będą fajne produkty, to jak najbardziej można polecić. Jak nie będą fajne, no to nie będzie polecane, no trudno, tak? Więc będzie dzisiaj odpakowanko. Razem z wami. Troszeczkę mrozy, bałem się. Bałem się, żeby nie było tak, że zamarzną. <laughs> Także dzisiaj taki ambaras na tle akwarium. Akwaria to nasza pasja. Siadasz, wpatrujesz się i zapominasz o wszystkim. Tak działa magia akwarium. Jest taka ulotka o produktach, bodajże tak. Tak. O produktach z Chorda? Z Chorda chyba, tak? Czy Chorda? Z Chorda. Kurczę, źle przeczytałem. <laughs> Także są tu jakieś nawozy. O, preparaty Professional Plus, Professional Line, Aqua Booster wspomagający akwarystykę. Nie widzicie tego, bo się odbija. W opiece nad akwarium. I podpreparaty ze standard. O kurczę, odbija się. Preparaty ze serii Standard Line, podstawowe nawozy do akwariów ogólnych. Także no, nawozy. Jak wiecie, to ja od dawna jadę sobie na solach. Ale jeśli ktoś tam byłby chętny nie bawić się, czy tak jak na przykład w akwariach LT, mało wymagających roślin, to jak najbardziej. Myślę, że to by była dobra opcja. Co my tu mamy? Na pierwszy strzał Co to jest? Ogólny nawóz dokorzenny dla roślin akwariowych i wodnych. 1502. Czyli tabletki takie by były. Dokorzenny. Tabletki. Ferrum. Żelazowy nawóz dla roślin akwariowych. Świetne źródło żelaza. Ok, dzisiaj takie szybko odpakowanko, bo w sumie dzisiaj też będę ich poznawał, ale chciałem Wam od razu pokazać karbo. Cała seria linii. Mikro. Dawkami i tak dalej będziemy może to później jeszcze omawiać, bo dzisiaj by był to za długi może odcinek. Makro, mikro, makroelementy nawóz dla roślin akwariowych, wiadomo. Troszeczkę jeszcze tutaj jest pary takiej mi się tutaj osadza. Ale fajnie już widzę. Już tutaj widzę, że każdy dzień w akwarium, co podniesie poziom NO3 o 2,5 mg po 4,02 i potas o 2,5. Stężenie tych składników należy mierzyć, to wiadomo, testami. Także już fajnie, że pisze ile podnosi. To już jest duży plus. To już jest bardzo duży plus. Basic, Standard Line. No, szczerze mówiąc, to nie wiem. To chyba Basic to będzie taki coś tam ogólny taki nawóz. Kalium, potasowy nawóz. Ale też fajnie tutaj. Jedno naciśnięcie dozownika. A i tak nie widzicie, co tu piszę. Jedno naciśnięcie dozownika 2 ml. Nawóz ten starczy nawet na 20 tysięcy litrów wody. Dawkowanie należy dobrać do indywidualnych potrzeb zbiornika i ilości światła. Proponuję dawkę początkową 1 ml na tydzień na każde 10 litrów wody w akwarium, co podniesie poziom potasu o 4 mg na litr, czyli 4 ppm.
Lub 1 ml tygodniowo na 40 litrów, gdy jest to jedynie uzupełnienie niedoborów potasu. Zalecane utrzymanie potasu na poziomie około 15-20. To wiadomo, że tam nie będę tłumaczył nawożenia dzisiaj. O, jeszcze raz karbo. Kurczę, takie samo, czy to jest jakieś makro karbo? A to jest jakieś troszeczkę inne. Aha, rozumiem. Zobaczcie, tu jest karbo też eko i karbo bezkonkurencyjnego. Szczerze mówiąc, nie wiem, na czym to jeszcze polega, bo jest karbo eko i karbo zwykłe. Karbo eko, nie wiem z czego to, ale to będziemy, wszystko się dowiemy razem, z wami się dowiem. Co my tu jeszcze mamy? O! Aquaremin, mineralizator do wody akwariowej. Już wam czytam, co tutaj pisze. 1 gram preparatu na 10 litrów wody, taka jeszcze zmienia twardość ogólną GH o 3,2, a twardość węglanową o 0,85. Czyli wychodzi na niecałe 7 GH, 1,7 KH, czyli by było w porządku. To też zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. I to wiadomo, odmienniki małych buteleczek. Troszeczkę słabo światło, ale już przybliżamy temat. O, co by było troszeczkę widniej. Także jest tego troszeczkę. Ale jest też oddzielnie, powiem wam, jest też oddzielnie fosforowy nawóz dla roślin, także jest super. Bo tego właśnie, tego się obawiałem, czy takie coś będzie. Magnez w osobnym i nawóz azotowy, czyli tutaj fajnie można sobie zrobić. I serio, tutaj mówię serio, bez zbędnych tam reklam, że tutaj można sobie fajnie to zrobić. Gdyż takie, czekajcie, przybliżę troszeczkę. Gdyż takie tematy nam się przydają typowym rośliniarzom. Także azot, magnez, fosfor i potas, tak? Czyli mamy osobnie wszystko składowane, że tak powiem. A o, jeszcze mamy chlor minus. Też dobry. Utleniacz chloru. Też może się fajnie przydać. No ciekawe, ciekawe jest tam tych produktów.
I wzdatniacz jakiś akwariowy nie stosowałem. Także zobaczymy. Zobaczymy. Najbardziej powiem Wam tak, bo to wiadomo tam mikro ogólne, tak, to tam nie będziemy się tego czepiać, przeliczać tego na drobne. Mikro trzeba po prostu przetestować, zobaczyć, jak to będzie wychodziło. Tak samo nawóz żelazowy to wiadomo. Też norma. Tutaj basic, podstawowy nawóz dla roślin akwariowych. Sądzę, że tutaj się sprawdzi bardziej chyba w LTK-u. A nie, czekajcie, basic. Jest wysoko wydajnym nawozem przeznaczonym do suplementacji roślin wodnych i akwariowych w niezbędne składniki odżywcze. Ze wzrostu niezbędne mikro i makro. Aha, czyli to jest tak wszystko w jednym, można powiedzieć. W jednej butelce, takiej do LTK bardziej bym to powiedział. Bo wszystko w jednym. Tak samo chyba tutaj makro będzie to coś w tym stylu. Azot, fosfor, potas oraz magnez zapewnia także wysoką. Czyli tutaj mamy w makro azot, fosfor, potas i magnez. Czyli też wszystko tak w jednym. Karbo wiadomo, eko. Formuła preparatu jest bezpieczna i nie jest zasobem ryzyka akumulacji niebezpiecznego gatunku glutaru. Zawiera w sobie wiele więcej cząsteczek węgla niż zwykle. Też ciekawy ten karbo jest, bo jak wam powiem, że z tym karbo miałem, <laughs> jeśli chodzi o aldehyd glutarowy, to tak średnio przyswajany było przez rośliny. Ten eko zobaczymy, fajnie może też się przydać. Także jeśli chodzi o mnie, no jestem pozytywnie tak w sumie zaskoczony, bo szczerze mówiąc, troszeczkę obniżę wam, żebyście widzieli, co tutaj się dzieje na moim mega mini, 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 mini studiu. <laughs> Tak. O, troszeczkę więcej widać będzie. Także no jestem ciekawy, tak? Najbardziej jestem zaskoczony w sumie, ale miło zaskoczony, że osobno potas, osobno magnez, osobno fosfor i osobno azot. To jest najbardziej pożądane przez high-techowców, czyli bardziej profesjonalne podejście, żeby każdy wiedział, co leje do zbiornika. Dla mniej wymagających, wiadomo, są tacy ludzie, że nie chcą się dzielić na drobne i chcą przetestować, że wlać do zbiornika, niech sobie siedzi. Czyli makro.
To by było to. Makro i basic. Można zastosować. Także fajny odpowiednik formuły takiej do nawożenia. Jak wiecie, zawsze basic to ogólnie widzę tutaj mikro i makro składniki. Żelazo, mangan, cynk, bor, miedź, magnez, potas oraz wysoko przyswajanych do składników w akwarium ogólnych do składniki nie są dostarczane w żaden inny sposób. Żelazo, mangan, cynk, bor, miedź, potas. Taki mikro z potasem. Mikro z potasem bardziej takie. Tu samo mikro. Tytan też. Oraz magnez. No mikro z magnezem. No jest taki tutaj troszeczkę może za minus, nie minus. No ale tu może jest taki mikro z magnezem. Jeszcze muszę też się doczytać dokładnie, jak to wszystko działa i Wam opowiedzieć dokładniej o tych nawozach. Na pewno to jest duży plus właśnie, że ferrum, czyli żelazowy nawóz jest oddzielny i oddzielny, całkowicie oddzielne są, tak jak mówię, azot, fosfor, magnez i potas. To jest najważniejsze, tak samo mikro i żelazo, że to w miarę jest tak oddzielone. Jestem ciekawy tego mineralizatora tak naprawdę. Bardzo jestem ciekawy tego mineralizatora. A to ogólnie, oj, korzeniowy nawóz, <laughs> przepraszam. Tutaj mamy także mineralizator wody akwariowej. No zobaczymy. Bardzo ciekawy może być temat. No co jeszcze mogę powiedzieć? Z maila, bo tylko drogą mailową się kontaktowałem tutaj z tą firmą. Znaczy oni ze mną się kontaktowali, także jeśli będzie, może jak ci dobrze pójdzie z tymi nawozami, znaczy dobrze pójdzie, jeśli się sprawdzą, na pewno się sprawdzą, tak jak mówię, te trzy, tak? Czyli te nawozy na pewno się sprawdzą, bo tutaj dla mnie, dla zaawansowanych, dla mniej zaawansowanych pewnie tamte z tyłu, jeśli chodzi o makro i tam basic. I może zrobimy jakiś konkurs w przyszłości, zobaczymy, pomyślimy. Na dzisiaj to tyle, bo będzie za długi odcinek. Ja się bardziej tutaj poczytam te sobie nawozy i będę mógł bardziej w stanie Wam wszystko więcej wytłumaczyć. Może jakieś teściki porobimy. Zobaczymy, co tam jeszcze, co i jak podnosi. Także na dzisiaj to tyle. Blok reklamowy, można powiedzieć. Trzymajcie się, cześć.